Kuba ładuje ziemniaki przemysłowe. No i zaraz znikną, będzie wolny plac. To są ziemniaki z późnego zbioru. Zbieraliśmy 2 grudnia, ale już praktycznie wszystkie wyjechały. Opryskiwaczem wyjeżdżamy z hali. 7250 nie jest czarno-czerwony, tylko grafitowo-czerwony. Tak jak opryskiwacz. Tu wymieniam wszystkie. To wszystko jest zasilanie kabiny. Te przewody. Podpisałeś?
Nie jeszcze. Tak, co postanowisz?
Autograf. Dzisiaj to chyba zakończycie ten wykop, nie? Pogoda ma być cały tydzień. Na jutro się weźmie za gęszczarkę. Ładnie to się ubije. Już wyciągnięty.
No,
Jedna druga.
druga tam.
Kątowe będą złączki.
Prosta jedna jest gotowa.
Zaraz zrobimy na momencie. To musimy iść z tym, z szlifierką, nie będę całego węża tu przynosił. Dobra, najpierw weźmiemy tą stronę. Później tamtą się ustawi. Czy już ustawiłeś?
Mniej więcej jest ustawione. Może pójdę po stary wąs zobaczyć. Daj.
No możesz wziąć na wzór, nie?
Bo odjeżdżaj ci
I zaciskamy. To powinno być. No i jeszcze troszkę. O, teraz będzie dobrze.
Dobra. I jedna strona zrobiona, teraz druga.
Dziękuję.
I przewód zrobiony.
Montować.
A to trzeba odkręcić było.
No, już wygrał. Dobra.
A od jakiej to jest funkcji?
Od zamykania łyżki.
No pozostałe też już niedługo.
No tak, nie mają.
Teraz nie mamy czasu, żeby robić wszystkie na raz. Tutaj czerwony jedzie z bunkrem na pole, z tym drugim. No i ustawiamy Klimaksa w to samo miejsce, co stała Midema. A tutaj Kuba dziesiątką czeską wiezie ziemię z wykopu. Musimy trochę ten bunkier podlewarować, bo on jest niższy i nam nie wchodzi taśma. Postawimy koła na klockach. Tutaj czerwony podstawia lewarek, podniesiemy, postawimy klocki i powinno być ok. Tutaj też troszkę go daliśmy wyżej, bo tutaj jak na gruncie to wiadomo, zawsze to wszystko może trochę siąść. A tam chłopaki ładują ziemniaki przemysłowe na ciężarówkę. Musi podstawić coś, żebyśmy mogli oprzeć, wtedy się zluzuje i wymienimy te rolki.
Tak.
No to nie były oryginalne na bank. Dosyć duże tu jest obciążenie, jak on jest wyciągnięty do końca.
No tak. No to cały czas jeździsz przed tył, przed tył, nie?
No. A zaraz wymienimy.
No to czekaj, wyciągasz taśmę? Bardziej czy to?
No dawaj, dawaj! Opieraj! Opieraj, opieraj jeszcze! Dobra! Zluzowało się, można teraz wymienić rolki. 24! Możesz zgasić agregat. Zgaś, zgaś! Tu mamy komplet oryginalnych rolek.
Czemu dalej nie?
Może będą dłużej. Tutaj zaślepki się zdemontuje. I jest wtedy dojście do nakrętki. No ta widać, że jest dobra jeszcze, bo to musiała być jeszcze... A tamta jasna taka żółta, pokaż ją.
No. Tutaj się wygniotło to. I nie ma rolki. Ty, ale to też chyba oryginalna. Pokaż tam, co mamy. To nie widać już. Dobra. Dzisiaj zakończycie kopanie?
No, nie dużo zostało.
Jeszcze tam kawałek, jak stoi przyczepa.
Ważne, że kabel cały.
Od internetu na razie cały, ale jeszcze jedno podejście.
Jeszcze jedno podejście.
Tutaj widać po gruncie, jak idzie kabel. Gdzie to było, Kuba? Tutaj, nie?
Tu, no.
Tu jest takie przebarwienie i tu idzie. Gorzej jest tu, bo tutaj coś było, jakieś zasypane coś.
No, nie byłoby filmu, nie? Aby kabel drapnął.
To wszystko zostało wyciągnięte z ciągnika. Uczeń, kto to jeździł? Co?
Łebek czerwony na pewno. To już całe puszczone było, że te łebki tak robią.
Przyjechałem ponownie na pole, przywiozłem brakujący kabel, żeby to wszystko sprawdzić, czy działa. A chłopaki tu jeszcze widzę grzebią przy rozmowniku.
Dobra, z tamtej strony.
Nowa? Nie, stara. Tak wyglądają stare rolki. To one chyba nie od tego były tutaj, tak mi się wydaje.
Masz? Założono?
Za duże obciążenie. A tu już macie zrobione, tak?
Tak, zostało napiąć.
No, trzeba było napinacz odkręcać, bo tej rolki chłopaki nie mogli wyjąć. To już są wszystkie zrobione. Sprawdzam, czy wszystko działa. Uruchomiło się, także tutaj musiałem fazy przełożyć tylko. Zobaczymy jeszcze, czy to się załączy. Działa, także jest ok. Wszystko gotowe. Tam tylko chłopaki poskręcają. Trochę tu musimy uporządkować, tam łepek zwozi słomę. Te wszystkie snopki to są porozstawiane. Wszystkie palety, które są dobre i połamane, też trzeba pozwozić na jedno miejsce. Słoma ma iść na pieczarki, ale nie wiadomo, czy w tym roku pójdzie, bo w pieczarkach jest tak podobno jak w ziemniakach. Też jest problem ze zbytem słomy. No zaraz chłopaki kończą.
Coś tutaj było, nie? Tutaj ściana, tu, tu i tutaj.
Tak, takie wąskie to chyba piwnica. No.
A kabel gdzie? Nie widać.
I...
To byśmy musieli tu przejść. Garnek?
No.
Pusty?
Jeszcze zupę by zrobił!
Na busie może? Rosja zjechał, już skończył talerzować po kukurydzy. I chłopaki skończyli kopać. Teraz tylko to zasypać gruzem, jutro będzie zagęszczarka. Ubijemy, jak nie będzie padało i plac gotowy. Plandeki, którymi przykrywaliśmy kopce, teraz musimy rozłożyć. Teraz ma być pogoda ten tydzień, to rozłożymy je tutaj na placu. Teraz były w kukurydzy, jak już nie ma ziemniaków, to jest tam miejsce, możemy je tam rozłożyć. Niech wyschną, może się je jutro poskłada. Takich prac porządkowych to jest od groma. No i chłopaki to zasypują. Rosja tutaj czyści klej. Miał zmieniać olej, to w Steigerze tylko się okazało, że oleju nie ma silnikowego, trzeba zamówić. A ja tutaj dalej coś podziałam przy tym, podłączę linki. To jest linka do zmiany kierunku jazdy i tu mam linki do gazu. I trzeba będzie je zamontować. Tu linka już jest przełożona, tylko brakuje końcówki, żeby założyć. Ta końcówka jest niedostępna. Musiałem z tamtej kabiny wyciągnąć. Chciałem kupić nową, to nie jest dostępna. A to jest gwint tutaj calowy. Muszę gdzieś takie końcówki namierzyć, żeby po prostu załatwić, bo skoro ona jest niedostępna, to może już nie produkują. Choć mi się wydaje, że kiedyś zamawiałem, ale może była jakaś na stanie magazynowym. Także tutaj to trzeba wkręcić i później tu przykręcić do dźwigni.
No i udało mi się zamontować linkę. Przed chwilą wróciłem, bo mieliśmy wyjazd do komina, do sąsiedniej wioski.
Uważaj.
Także przed chwilą wróciłem. Odwiedził mnie Tobiasz na warsztacie. Ignacy, patrz, co tu jeszcze do zrobienia. No jeszcze jest trochę, nie? Działamy coś dzisiaj?
Cegieł nie będziemy zakładać.
Działamy coś dzisiaj, czy...
Która godzina?
Godzina jest 18. Rano zacząłem to robić. Teraz robię linki. Dobra, już te linki skończę. Bo pierwszy mój plan jest taki, żeby go uruchomić, żebym mógł nim stąd wyjechać i przestawić go na tą stronę. Bo tutaj będziemy mogli takie bieżące remonty robić, takie bardziej mechaniczne. Tak, mam ten uchwyt do linki, linkę przełożyłem od biegów. I jeszcze dziś miałem to, te widełki. Bo tu wszystko jest sterowanie mechaniczne za pomocą linek. Wszystkie 18 biegów do przodu i do tyłu mamy 4, jest sterowane mechanicznie, plus jeszcze 6 biegów pełzających, z tym, że tu akurat pełzających biegów w tej skrzyni nie ma. Ona jest bez pełzających. Tu mam to założone, już to mi działa, tylko jeszcze później tutaj trzeba skontrować, może od razu skontruję. No nie wiem, czy mam taką nakrętkę. Znaczy nakrętkę mam, czy mam taki klucz tutaj przy sobie. 11, nie, to będzie 13 albo 14. Nie wiem, ale ja zobaczę, bo będzie może trzeba jeszcze tutaj trochę wkręcić tego gwintu. I tu jeszcze zobaczyłem, że tu mam bardzo duży luz na tym. Bo tutaj ta linka przychodzi tutaj. Jak taki luz będzie, to będzie duży luz na taki jałowy, na dźwigni biegów. Ale znalazłem taki element. Jak przywoziłem skrzynię z Niemiec, wtedy co byłem na zakupach i przywiozłem kabinę, koła, które przywiozłem, to będą tu zamontowane z przodu. Na tamtej skrzyni jest dużo mniejszy luz był. Także wezmę to, zamontuję tutaj. No i zamontowałem tą linkę. Wszystko ładnie chodzi. Zostały tylko jeszcze dwie linki. Gaz ręczny i gaz nożny. Z tym, że trzeba jeszcze pedał zamontować, bo nie ma go tutaj. Ale na dzisiaj sobie już odpuszczam. Tylko jeszcze chcę coś pokazać.
Odnośnie szyby, bo będę chciał wkleić na pewno boczną szybę, zamiast otwieraną zrobię wklejaną. I właśnie ostatnio mówiłem w filmie, że będę wklejał i dużo było komentarzy odnośnie tego, że jak tu posmaruję na białą powierzchnię tym primerem, to on jest nieodporny na UV i po pewnym czasie mi to odleci. I teraz zastanawiam się tak, jakbym po prostu zamalował tą część podkładem epoksydowym czarnym i później dopiero dał primer, klej i to wkleił. Ciekawe, czy by to coś pomogło, bo nie chcę zamawiać nowych szyb. Te będę chciał wypolerować. Kupiłem na próbę taki środek, dzisiaj przyszedł. Nie wiem, czy ktoś go używał. Może ktoś ma jakiś sprawdzony, to niech napisze i poleci w komentarzu, żeby te szyby wypolerować przed przyciemnieniem. Wypoleruję je przed przyciemnieniem. Choć w tamtych ciągnikach nie polerowałem. W ogóle nigdy nie polerowałem szyb. Tu trochę Rosja wyczyścił, to już ta szyba trochę lepiej wygląda. Jeszcze jakby ją wypolerował, to byłoby elegancko, bo ta jest na drzwi. A odnośnie drzwi, to będziemy musieli poprawić te drzwi. Tego chyba wcześniej nie pokazywałem, bo ja je przywiozłem z malowania proszkowego, jeżeli chodzi o czarny kolor. I po tym malowaniu proszkowym powstały takie... Blacha się podkształcała i powstały wgniotki. Nie są całkiem gładkie, tylko po prostu chyba w piecu, jak się to nagrzało, to ta blacha się powypaczała. I ona nie jest idealna, a była idealna, bo jak zawoziłem, to jeszcze zwracałem uwagę na to, że teraz jest widać. Zawoziłem, to zwracałem uwagę na to, czy są ładne, równe i były równe. Także nie wiem, czy to jest normalne, że po malowaniu proszkowym takie elementy mogą tak się odkształcić, czy coś tutaj poszło nie tak. Bo jak tam daję takie jakieś wsporniki, niewsporniki, blachy grube, to nie ma problemu, ale tutaj właśnie teraz zaobserwowałem z drzwiami i podobną sytuację mieliśmy w Steigerze, bo maska też tak jakby trochę się skurczyła na grillu, bo tam się zrobiła dużo mniejsza szczelina i teraz mi daje to do myślenia, czy takie elementy dawać do proszku, czy już lepiej może je tradycyjnie lakierować, bo fala Dunaju tu jest i to trzeba będzie, myślę, wyklepać i jeszcze raz to polakierować, poszpachlować, bo są, no bardzo brzydko to wygląda. Chyba że to wróci, jakby tutaj to młotkiem gumowym spróbował, to może ta blacha by się po prostu wyciągnęła. To by trzeba było się spróbować to zrobić.
A i tutaj do wymiany te końcówki. Jedną rano wymieniłem, ale wszystkie powymieniam. Tą cewkę, jak pokazywałem wcześniej. I zamówiłem coś takiego do bezpieczników. Wydawało się na zdjęciu, że podobne. Tam wymiarów nie sprawdzałem, tylko zamówiłem to w ciemno. Takiego idealnego ciężko jest trafić i żeby był taki żeby taki był identyczny jak ten. Bo to jeszcze jest tak, że to się łączy ze sobą w moduły, tak po kolei te wszystkie te się łączy i przykręcamy wtedy. Możemy w czterech miejscach przykręcić, a ten jest taki pojedynczy. Ale chyba tego nie będę stosował, tylko dodatkowo na przewodzie bezpiecznik zrobimy z boku. Będzie mniej roboty, bo tutaj wszystko jest dobrze. Te wyciągałem bezpieczniki, to jest wszystko w porządku. Także po kawałku, po kawałku coś tam się zrobi. Dzisiaj to mówię, no bardzo mało się zrobiło, bo mnie nie było. W dzień też było inne zajęcie. Ale zawsze coś jest zrobione. To mamy teraz tu zrobione już biegi. Akumulatory były już zamontowane. Tylko że Rosja zabrał dodawcy. Muszę zamówić kolejne akumulatory ogólnie, bo nam brakuje. U Sebastiana też się już kończą, w tym czarnym. I dorobić tu trzeba jeszcze będzie przewody, klemy, żeby to wszystko fajnie, ładnie było. I tak sobie patrzę, mówię, skąd ta plama oleju pod nim jest? I nie wiem, jak to jest możliwe. Bo ogólnie są tutaj dwa korki w misce. Jeden jest tutaj ten, którym spuszczamy olej, a dalej, tam jest dalej wyżej drugi korek. I ten drugi korek jest luźny i ten olej sobie tam kapie. Trzeba będzie go dokręcić. Komin do niego mamy z kwasówki. Tak jak do każdego. Tutaj jest. Też go wkrótce zamontuję. Czeka na montaż. Szyna zaczepowa też czeka na montaż. To by było na tyle dzisiaj. Z tą szybą bym prosił o jakieś właśnie wskazówki, co tu zrobić. Chyba że jakąś firmę, która dorabia szyby i by im wysłał wymiary i by mi zrobili taką, którą można wkleić. Bez otworów wtedy mogliby zrobić.